Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
11 listopada 2021, 18:35 jest. Samochody elektryczne stają się coraz bardziej powszechne i teraz łatwiej jest je zobaczyć na ulicach Stanów Zjednoczonych. Chociaż wiele osób nadal nie jest przekonanych do tych samochodów, coraz więcej osób je kupuje. Przyszłość przemysłu motoryzacyjnego leży w pojazdach elektrycznych, ponieważ nie wymagają one żadnych paliw kopalnych do działania, a większość głównych marek motoryzacyjnych inwestuje dużo kapitału w produkcję i rozwój tego sektora. Ponadto pojazdy elektryczne nie wymagają tak częstej konserwacji, jak samochody z silnikami spalinowymi. Chociaż pojazdy elektryczne nie wymagają tak wielu usług serwisowych, to jednak wymagają niektórych z nich, a niektóre z nich są zupełnie inne od tych, które znamy. Oto niektóre z usług serwisowych, które są zupełnie inne niż w przypadku samochodów benzynowych. 1. Silniki elektryczne nie wymagają wymiany oleju. Chociaż silniki elektryczne wymagają niewielkiej konserwacji, nadal muszą być serwisowane zgodnie z sugerowanym przez producenta harmonogramem, który można znaleźć w instrukcji obsługi. Większość pojazdów elektrycznych nie wymaga konserwacji skrzyni biegów ani wymiany płynów. Smar może być wymagany w układzie napędu bezpośredniego, ale zwykle jest to układ uszczelniony, którego nie trzeba wymieniać. 2. Najlepsza pielęgnacja akumulatora samochodu elektrycznego. Akumulator jest największym, najdroższym i najbardziej krytycznym elementem pojazdu elektrycznego. Bardzo ważne jest, aby właściciele rozumieli pielęgnację i ładowanie akumulatora, wybory dokonywane w odniesieniu do akumulatora i nawyki związane z ładowaniem będą miały bezpośredni wpływ na długowieczność pojazdu elektrycznego. Postępuj zgodnie z zaleceniami producenta i nie rób rzeczy, które mogą mieć wpływ na akumulator samochodu, ponieważ może to być bardzo kosztowne. 3. Kup domową ładowarkę 240V. Ładowanie w domu jest najbardziej opłacalną i wygodną opcją dla większości właścicieli pojazdów elektrycznych. Każdy pojazd elektryczny można ładować za pomocą zwykłego domowego gniazdka 110V, ale jest to bardzo powolny proces. Większość właścicieli pojazdów elektrycznych decyduje się na zainstalowanie w domu ładowarki 240V poziomu 2. Metoda ta zwiększa zasięg o 10 do 60 mil na godzinę. Hamulce w pojazdach elektrycznych działają dłużej. Pojazdy elektryczne mają układy hamowania odzyskowego, które wykorzystują opór silnika do spowolnienia samochodu i przesłania energii do akumulatora. Zasadniczo Gdy zdejmiesz nogę z pedału przyspieszenia i naciśniesz pedał hamulca, silnik elektryczny pojazdu może działać jak generator i wytwarzać energię elektryczną, która jest przesyłana z powrotem do akumulatora samochodu. Pojazdy elektryczne nadal mają tradycyjne hamulce cierne, ale te zwykle działają znacznie dłużej niż w samochodach benzynowych, zwłaszcza jeśli kierowca w dużym stopniu polega na systemie odzyskiwania energii i praktykuje dobre nawyki jazdy. Nierzadko zdarza się, że pojazd elektryczny przejeżdża ponad 100 tysięcy mil, zanim konieczna będzie wymiana hamulców. 5. Pojazdy elektryczne wymagają mniejszej ilości płynów eksploatacyjnych. Pojazdy elektryczne wymagają mniejszej ilości płynów. Podobnie jak samochody benzynowe, pojazdy elektryczne mają system zarządzania temperaturą, który wymaga chłodziwa. Konieczne będzie również monitorowanie płynu do spryskiwaczy i płynu hamulcowego. Możesz być zainteresowany.